Witam serdecznie. Z tej strony Himek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. I życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. bo zakupy, bo codziennie oszczędzam. Korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem Chimek, znasz mnie na pewno. Codziennie ci mijam, być może w Twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Wybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja Ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje. Oh, oh, yes. uśmiało i korzystaj z okazji Ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj Gazetki i promocje Ojej Gazetki i promocje Gazetki i promocje Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji. Dziś się rabatami oszczędzaj na zakupach, ja ci w tym pomogę. Dlatego oglądaj gazetki i promocje. Ojoje! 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 Gazetki i promocje.